Witam serdecznie. Jesteśmy w uliku, gdzie oczekiwałem na to, że one wyzbierają chociażby tego grzyba z siebie. Niestety, jest tylko gorzej. Prawda? Tu mamy ewidentny przykład yy, choroby wapiennej. Proszę bardzo, są tak pootwierane. Są tak pootwierane tutaj o główki. Prawda? I te pszczoły, te larwy tak dość luźno. Oj, ciężko ją wyciągnąć czasami, ale one tak tu sobie są, prawda? Tu ma takie zabarwienie, o. Takie ma zabarwienie już, prawda? Zielonkawe tutaj. O, i wyleciała pszczoła. Tu by zaraz tą też otworzyły, prawda? I ona ma taki kolor, widać, taki ma właśnie, nie? Już inny. I one, to może na przykład niekoniecznie, co wyciągnąłem, ale raczej mi się wydaje, że ona by była też wy-, wywalona przez pszczoły, prawda? Ja tu ostatnio już im dawałem mniej żarcia właśnie, bo nie chciałem też, żeby to parowanie, kwas praktycznie wyparował. One myślałem, że się chociaż wyczyszczą, ale jest kicha. To ja już takich pszczół nie będę dalej ciągnął. Tu są ewidentne komórki, prawda? Tu, tu jest komórka na przykład taka typowo grzybowa. Tu pszczoła się rusza, a tu nie. Jest już otwierana przez pszczoły i ona by była wyciągnięta. Mm. Kwas tu właśnie parował. Niestety pszczoły nawet tego nie wyczyściły porządnie przez cały tydzień. Więc ja już nie będę się z nimi tutaj babrał. Tylko niestety ta matka idzie won. Tu na przykład widzę na kolejnej ramce, tak. Szukamy tej matki już od razu. Bez skrupułów. Tu widzę, że zajajcza, ale to już, to już, to już jest kicha, tak? Te pszczoły, ja uważam, że nawet jeśli ja bym je specjalnie ciągnął dalej do zimy, to i tak gówno z tego, bo one nie stworzą ładnego kłębu, tylko te pszczoły to będzie mizernota, prawda? Tu na tej ramce czerw wygląda trochę lepiej, ale tu już mógł być przebrany. No nie, mówią, że na przykład wywalić te ramki, na których widać ten grzyb. Ale to ja się już z tym nie babram, prawda? Już jest koniec. Widzieliśmy to tylko na tak naprawdę dwóch ramkach. No ale to ja nie wiem, czy jak ten czerw, który teraz będzie się pojawiał, czy właśnie to nie będzie to samo.
Prawda? Czy to zwyczajnie nie będzie za chwilę to samo? I, i, i ja już w te pszczoły takie nie wierzę w tym roku. One też tu miały opryskania i żarcie dostały i wszystko, tak? Teraz kwas wyparował, to powinien je zmobilizować do ładnego wyczyszczenia tej ramki, prawda? Niestety, no marnie. Marnie ja to widzę. W tej chwili sobie już przeglądam, szukam, mate-, szukam tej mateczki. To nic. Pszczoły w ulu mamy, prawda? Jakieś. Jak ja to wywiozę na łączenie wszystkie te rodzinki, to my stworzymy taką wielką rodzinę, słuchajcie, naprawdę. I wtedy ona będzie miała szansę przeżycia, tak? Wtedy ona będzie miała dużo większą szansę przeżycia. No nic. Nie widzimy matki. Prawda? Tu łazi gdzieś żółta matka. Być może ona jest po prostu na dole, bo uciekła od nas, prawda? Uciekła od nas. Nie chce nam się pokazywać. No i właśnie dzisiaj dalsza część tak przeglądania z pierwszej kolejności te rodzinki, które miały przejść jakąś tam rekonwalescencję. I miałem nadzieję właśnie na to, że nie znajdę tam komórek żadnych grzybowych. Mam takie rodzinki, gdzie chyba się to wszystko powiodło. No ale niestety część rodzinek nie, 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 ale powiedziałbym, że mm, raczej większość rodzinek, która przechodziła rekonwalescencję, nie udało się jej pozbyć grzyba całkowicie. O, chodzi matka. Taką matkę tu miałem z mojej, z mojej hodowli. Tak. Tu już były późne matki, więc ona taka krowa nie wyszła. Gdzieś polazła na ramkę, chciałem ją pokazać, jakie mi te matki wychodzą właśnie ciągnięte od jajka. O, tu chodzi, widać ją ładnie, prawda? Więc te matki może mi takie złe nie wychodzą. Ta jeszcze nie jest taka duża, ale mówię, że te późno, późne matki wychodzą jakby trochę mniejsze już niestety. No trudno. Pyk, matka, nie? Ubita, to nawet tą ubitą to można wrzucić tak. Czasami niektórzy tak robią. Starzy pszczelarze, że tą matkę ubitą wrzucą. Wrzucą do ula. Wtedy te pszczoły od razu wiedzą, o co chodzi, od razu robią mateczniki ratunkowe, czy tam wtedy łatwiej może poddać. Różnie to, ja słyszałem, ale to przy tym poddawaniu matek ja tak słyszałem, że tą zgniecioną wrzucić do ula. No dobra, tu przyjdziemy. Tego żarcia trochę tu mają, tych pszczół nie jest za ogrom i tego czerwiu tu też ogromnie nie powstanie, więc yy, te pszczoły idą out.
Wieczorem to tylko po prostu te korpusy zamykam do budziaka, prawda? Zamykam je do budziaka i, i, i tam już czekają na to, aby je opalić. Później jak się zrobi trochę chłodniej, to tu dzisiaj włączę opalarkę i będę sobie opalał korpusy. Na chwilę obecną to było to wszystko. Tu była praktycznie, prawda, jest taka chyba rodzina, która na tą chwilę obecną najgorzej, najgorzej, którą ja widziałem na mojej całej pasiece. Jak przebiorę stąd rodziny, to tutaj już będzie całkiem elegancko. I te rodziny, które tutaj zostają, bo teraz tak, niektórzy mówią, że słaba rodzina, ale tak, mam rodzinki, na przykład tu mam rodzinkę, tu mam rodzinkę, która też wystartowała, wystartowała ze słabiaka, prawda? Tu mam rodzinkę, która wystartowała ze słabiaka i one sobie dają radę. Gdyby to był zeszły rok, to on, one by lepiej wyglądały. Na pewno, z pewnością. Niestety ten rok grzybowy te rodzinki mnie się mi dopadł. Jeśli one po prostu jeszcze są nieodporne na tego grzyba, to wtedy je dopadnie. No ale to dobrze, ja to polikwiduję, tak? W zeszłym roku likwidowałem z innych powodów. W zeszłym roku likwidowałem na przykład z powodu, że był rozstrzał, że, ma, że niby było w porządku. Ja nie widziałem, bo gdybym ja widział w zeszłym roku tego grzyba tak, to bym już w zeszłym roku atakował to. No nie? Ale w tym roku widzę to dużo bardziej, dlatego jest pełen atak. A w zeszłym roku znowu było inaczej. W zeszłym roku miałem to, że miałem kilka matek, które miały straszny rozstrzał i po prostu one tak jajczyły do dupy. No i też musiałem, nie? Wywalić. W tym roku na szczęście widzę, że te matki miały problem się unasiennić. Uważam, że ze względu na pogodę, ale znowu nie mam rozstrzałów, tak? A w zeszłym roku niestety to miałem. No i też kilka rodzinek, pamiętam, odpadło. W tym roku no te grzybowe to będzie więcej, tak? No. Warozy na pszczołach nie widzę. Zaraz będziemy patrzeć też w kładki. Na chwilę obecną to by było to wszystko i życzę miłego dnia.